Znajdujemy się dzisiaj na Gdyńskim Bulwarze. Od rana świętujemy drugie urodziny parkruna. Jesteśmy tak naprawdę po półrocznych zajęciach. Jeździmy po wszystkich dzielnicach z naszymi trenerami i przeprowadzamy profesjonalne treningi. I chcieliśmy naszym mieszkańcom podziękować za udział w tym naszej akcji Gdyńskiego Poruszenia i stąd e, ustawiliśmy dzisiaj start, ustawiliśmy metę. Każdy z biegaczy, e, z tych osób, które będą jeździć na rowerze czy chodzić z kijkami, będzie można się zmierzyć swój czas i sprawdzić, jak wygląda kondycja na jeden kilometr.
Ja zaczynałam biegać w zeszłym roku, wtedy przychodziło nas dwadzieścia parę osób. Przez cały rok uzbierała się grupa entuzjastów i dzisiaj było na pewno ponad sto osób. Spotykamy się w każdą sobotę o dziewiątej rano i grupa pasjonatów biega zawsze rano pięć kilometrów. A mój puchar pokazuje, że warto, warto biegać.